Dzień dobry, z panem Arturem Bożykiem, trenerem CHEŁMIANKI Chełm. Rozmawiamy po meczu z Orłem Przeworsk. Proszę w paru zdaniach ocenić dzisiejszy mecz.
Wielokrotnie moja drużyna grała z Orłem Przeworsk, czy to tutaj, czy to w Chełmie. I muszę powiedzieć, że dzisiaj to nie poznawałem drużyny, naszego przeciwnika. Zmiana na plus była bardzo widoczna, bardzo trudne warunki nam zostały tutaj postawione. Niemniej jednak dużo radości nam sprawiło stworzenie sobie sytuacji stuprocentowych. No, radość była niepełna, bo nie zostały one wykorzystane, bo po prostu zabrakło umiejętności technicznych oraz doświadczenia. Orzeł Przeworsk bardzo groźnie nas kontrował i tutaj popełnialiśmy, popełnialiśmy proste błędy, które nie zostały wykorzystane. I wydaje mi się, że podział punktów, no po prostu przyjmujemy, przyjmujemy ten punkt, tak bym na to, tak bym na to spojrzał, z lekkim niedosytem, bo stuprocentowe sytuacje powinniśmy wykorzystywać, ale chłopcy, którzy je mieli, to myślę, że wykonując swoją codzienną pracę, zmienią tą, będą potrafili tą umiejętność nabyć, by w prostych sytuacjach zachować więcej spokoju.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Dziękuję.